Cześć! Jesteście rodzicami niemowlaków? Zastanawiacie się, kiedy będzie odpowiedni moment, żeby udać się do fizjoterapeuty i czy to w ogóle jest potrzebne? W dzisiejszym filmie opowiem Wam, kiedy warto udać się do fizjoterapeuty i jakie korzyści daje taka wizyta. Zapraszam! Wizytę u fizjoterapeuty wielu z Was kojarzy zapewne z leczeniem dolegliwości bólowych u osób starszych lub z odzyskiwaniem sprawności po kontuzjach u osób aktywnych fizycznie. Tymczasem fizjoterapia znajduje swoje zastosowanie również u niemowląt. Najczęstsze problemy, z jakimi zgłaszają się do mnie rodzice niemowląt, to asymetrię, zmiany w obrębie stóp, zniekształcenia główki lub nietypowy rozwój motoryczny dziecka. Jakie korzyści daje wizyta u fizjoterapeuty z niemowlakiem? Wczesna wizyta u fizjoterapeuty daje możliwość zastosowania pielęgnacji wspierającej rozwój dziecka od pierwszych chwil życia. Podpowiem Wam, w jaki sposób podnosić dziecko, odkładać, nosić, w jaki sposób się z nim bawić. Podczas wizyty dziecko jest oceniane pod kątem jakości i ilości wzorców ruchowych. W sytuacji, gdy zaobserwujemy nieprawidłowości i wsparcie rozwoju jest potrzebne, to zastosowanie go od pierwszych miesięcy życia jest łatwiejsze i przynosi szybsze rezultaty. W trakcie spotkania możecie także wyjaśnić swoje wątpliwości dotyczące rozwoju ruchowego maluszka oraz zaobserwowanych nawyków. Konsultacja jest przydatna, gdy obserwujecie, że niemowlę ma stale zaciśnięte obie rączki lub jedną, odgina się nadmiernie do tyłu, układa główkę tylko w jedną stronę, ma trudności z podporem lub nie interesuje się Waszą twarzą i zabawkami. To wszystko na dziś. Już niedługo przedstawię Wam 5 wskazówek, które będą pomocne w przygotowaniu się do wizyty z niemowlakiem u fizjoterapeuty. Zapraszam.